Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na haul i troszkę mi się tego nazbierało, ponieważ nie miałam za bardzo kiedy nagrać haulu wcześniej i potem tak podochodziło mi jeszcze kilka rzeczy i tak się nagle okazało, że po prostu przed sobą mam pół stołu różnych rzeczy, które kupiłam, które dostałam, więc stwierdziłam, że wrzucę to wszystko do jednego właśnie worka i zresztą nawet w ostatnim vlogu Wam mówiłam, że miałam Wam pokazać kilka rzeczy, ale ten vlog zrobił się tak strasznie długi, że już po prostu stwierdziłam, że w takim razie zrobię z tego jeden wielki film i e, zacznę od rzeczy, które dostałam i dostałam je od marki Mixit, ponieważ teraz się zbliża Wielkanoc, więc jest sporo takich wielkanocnych nowości i ja właśnie zdecydowałam się na kilka rzeczy, między innymi, słuchajcie, na taką oto miseczkę. Miseczka jest razem z łyżecz-, łyżeczką, łyżką wielką, bo to jest normalna taka łyżka, wiecie, duża do musli, do zupy, nie wiem jak tam, wiecie, jak ją sobie nazwiecie. I mamy tutaj miseczkę, tu od wewnątrz jest Mixit, ale w środku jest ona biała, a na zewnątrz mamy taki wielkanocny w zasadzie motywy, tak, bo jest kurka, są, e, są małe kurczątka e, i ogólnie tak to, tak to wygląda. Miseczka jest taka wiosenna, jest dosyć ciężka, powiem Wam, jest taka masywna bardzo, bardzo ta miska. Miseczka też, jak możecie zobaczyć, jest dosyć głęboka, co mi bardzo odpowiada, dlatego że ja mam takie miseczki, ja nawet nie wiem skąd my je mamy, bo my kupiliśmy sobie kiedyś dawno temu z eksem właśnie dwa zestawy, biały i czarny, i ja po prostu zabrałam biały, czarny zostawiłam jemu i tam były takie miseczki, one, wszystko jest w kształcie kwadratu, talerze są kwadratowe, takie jakby prawie kwadratowe, miseczki są kwadratowe, zresztą nieraz Wam wrzucałam zdjęcia na Instagramie właśnie w tej miseczce. No i problem tamtej miseczki jest taki, że ona jest dosyć płytka. Ja mam mikrofalówkę tutaj dosyć wysoko, więc jak biorę tą miskę, powiem Wam, że tyle razy, ile ja się oblałam albo zupą, albo właśnie ciepłym mlekiem, to... Więc tak liczę na to, że właśnie teraz w tej miseczce, jak ona jest taka głęboka, to będzie mi się o wiele lepiej jadło. I w ogóle jestem bardzo ciekawa, ponieważ są dwa obozy ogólnie, e, jeśli chodzi o musli. Jedne osoby wsypują musli i zalewają mlekiem, a inne osoby wlewają mleko, a potem sypią musli. I zastanawiam się, w którym obozie jesteście, dajcie znać. Ja akurat jestem w tym obozie, który najpierw wlewa mleko, potem je podgrzewa w mikrofali, <laughs> a dopiero potem właśnie wsypuje sobie musli. E, tak więc dajcie znać, w którym, w którym obozie Wy jesteście. No i jeszcze z tych wielkanocnych właśnie takich e, nowości, które się pojawiły, zdecydowałam się na taką mieszankę. Jest to, to się nazywa Wielkokonocna Niespodzianka. I mamy tutaj różny miks orzechów, e, migdałów w czekoladzie, suszonych owoców i tak dalej, i tak dalej. Ja już go otworzyłam, bo już sobie go zaczęłam po prostu trochę jeść. Tak Wam pokażę właśnie, jak ten miks wygląda. Tutaj są też orzechy laskowe, więc ja po prostu ten miks wysypałam sobie do miseczki i przebrałam go i po prostu wyjęłam te orzechy laskowe, ponieważ e, jeżeli wiecie lub też nie wiecie, nie pamiętacie, ja jestem uczulona na orzechy laskowe i ostatnio nawet mi dermatolog powiedziała, że jeżeli jestem uczulona na coś, to z wiekiem ta alergia może się nasilać, więc tym bardziej nie powinnam próbować takich rzeczy.
Więc ja sobie to wyjam. Oczywiście tak zwane śladowe ilości zawsze w takiej mieszance zostaną, bo to, wiecie, te, te łuseczki, te, te, jak to się nazywa, taka skórka z tych orzechów może tutaj zostać, więc ja sobie zdaję z tego sprawę, no ale mimo wszystko większość tych orzechów wybrałam i po prostu już sobie wyjadam. Tu są banany suszone, to nie są banany liofilizowane, tylko tu są suszone banany, mamy też mieszankę migdałów w mlecznej czekoladzie w takiej kolorowej, o, tutaj możecie zobaczyć, widać w kolorowej właśnie różnej takiej polewie. E, mamy też miechunkę, mamy orzechy brazylijskie, orzechy nerkowca. Dużo jest ogólnie takich rzeczy, to jest bardzo fajna mieszanka, ja sobie po prostu jak, czekajcie, o, włożę. Ja ją po prostu czasami jak mam ochotę, nie wiem, na działacz mi się włącza, to po prostu zjem sobie kilka takich orzechów i jestem, wiecie, pełna, bo orzechy jednak są dosyć mocno zapełniające. Więc złapałam sobie taką mieszankę. Standardowo oczywiście serki chrupiące, bo one u mnie muszą być, ja je uwielbiam. Są bardzo tłuste i tuczące, więc nieczęsto je jadam, ale jak mogę, no to tak i sobie wtedy, wtedy je zjadam. Dodatkowo też precelki, tylko że wzięłam precelki w mieszanej czekoladzie. Mamy tutaj ciemną czekoladę, mamy białą z solonym karmelem oraz mleczną czekoladę. I też już troszeczkę ich otworzyłam, a co tam? O, to Wam też przy okazji pokażę, tak wygląda właśnie ta mieszanka, czyli mamy właśnie orze-, te precelki. Precelki są słone same w sobie i dodatkowo właśnie obleczone czekoladą. I wzięłam też sobie całkiem, znaczy dla mnie nowość, chociaż to już nie jest nowość, bo jest tak, myślę, że nie wiem czy nie od wakacji zeszłego roku, ale do tej pory się nie zdecydowałam, natomiast teraz tak przeczytałam opis i tak stwierdziłam, że chyba mi się podoba i chyba bym chciała. I to jest po prostu herbata, słuchajcie. Ale jest to biała herbata, jest to biała herbata e, z, aromatyzowana, smakowa. I mamy tutaj siedemdziesiąt procent białej herbaty Xiaomei. Dodatkowo mamy dwadzieścia procent rodzynek, e, czerwoną porzeczkę, naturalny aromat oraz maliny. Herbata zawiera kofeinę i to ma być właśnie taka pobudzająca herbata, więc dlatego stwierdziłam, że sobie ją wezmę. Otworzyłam już sobie ją i piłam. Pachnie cudownie, jak ją otwieracie. To po prostu jak taki, jakbyście weszły do malinowego ogrodu. Po prostu pachnie to cudownie. Smakuje, no nie smakuje tak jak pachnie, czyli pachnie bardzo intensywnie, tak kwaskowo malinami, natomiast smakuje tak bardzo delikatnie. Ja e, niestety, jak się okazało, myślałam, że mam, ale nie mam niczego do zaparzenia właśnie takiej fusiastej herbaty, więc muszę sobie jeszcze jakiś zaparzaczek taki, wiecie, za pięć złotych kupić. Mam bazarek niedaleko, więc pewnie pójdę i kupię, żeby właśnie zrobić taką herbatę, bo to, co robiłam, to sobie zalewałam w szklance, a potem mam takie wielkie sitko i próbowałam to jakoś przelać, połowę porozlewałam, więc ogólnie zrobił się z tego cały duży proces, ale ogólnie herbata jest bardzo smaczna, jest taka delikatna. Um, mogłaby być troszkę bardziej taka kwaskowata, ale podejrzewam, że kwaskowy smak raczej dałby chyba rabarbar, bo maliny raczej nie dają, nie dają zbyt dużego smaku, one dają piękny zapach, ale ogólnie ta herbatka jest bardzo fajna.
Więc to jeśli chodzi o Mixit, pokazałam Wam wszystko, co akurat w tej paczuszce się znalazło. Ja standardowo, jak wiecie, z Mixit mam um, współpracę już od jakiegoś czasu. Bardzo lubię tą firmę, bardzo lubię z nimi współpracować. Bardzo często, nawet zanim miałam współpracę, to ja u nich po prostu robiłam zakupy. E, I mam z nimi też, właśnie tak jak mówię, współpracę, więc jest kod zniżkowy. Kod zniżkowy to jest wroobela siedem, który do, daje Wam siedem procent rabatu i jest ważny do dziesiątego kwietnia. I wszystkie szczegóły i linki macie oczywiście w opisie na dole. Tak więc jeżeli coś Was z tego zainteresowało, albo jeżeli lubicie inne smaki, no to gorąco Was zachęcam, żebyście sobie sprawdziły. Ja już sporo rzeczy przez stamtąd przetestowałam, więc gdzieś tam one się przewijają, czy we vlogach, czy w jakichś tam innych haulach, czy, czy w różnych tego typu rzeczach, to ten Mixit faktycznie u mnie się po prostu pojawia, bo gdzieś tam, wiecie, no cały czas on jest. Na walentynki też dostałam takie dwie wielkie tuby różnych właśnie musli, które do tej pory jem i są przepyszne. Te serki właśnie, które jadam już od dłuższego czasu, nie wiem odkąd one się pojawiły, tak może, no nie wiem, myślę, że tak z lekką ręką ponad rok je jadam, więc one są naprawdę bardzo fajne i też wiele osób z mojego otoczenia namówiłam na Mixit i też są bardzo zadowolone. Zresztą moja mama jakoś tak właśnie jesienią zeszłego roku, jak jeździła na dializy, to bardzo chętnie Mixitki brała właśnie, bo to było dla niej smaczne, bo nie były takie słodkie. Moja mama akurat za bardzo za słodkimi rzeczami ogólnie nie przepadała. I właśnie te mixitki bardzo jej smakowały, więc też dzięki na przykład takiej współpracy mogłam po prostu, wiecie, wziąć dla niej taki zestaw różnych mixitek, żeby sobie wypróbowała różne smaki. Tak więc to jeśli chodzi o Mixit, kod zniżkowy macie na dole. Ja tutaj muszę to tylko ustawić, żeby mi ta wieżyczka nie spadła. I szybciutko pokażę Wam paczkę, którą pokazywałam Wam we vlogu, ale wiem, że są osoby, które na przykład albo vlogów nie oglądają, albo hauli, więc żeby tak było. Dostałam też, słuchajcie, paczkę od marki Laq z ich najnowszymi <clears throat> serami do twarzy. Oni wypuścili dziewięć, natomiast no wydaje mi się, że dziewięć chyba <laughs> byłaby to zbyt duża przesada, więc dostałam pięć. Trafili, słuchajcie, z trzy, trzema serami w cztery, które w ogóle mm, obstawiałam, że któryś z nich bym sobie, bym sobie wybrała. I tutaj mamy serum na przykład Ice Awake Serum, czyli serum pobudzająco-energetyzujące i ono jest takie jasne, takie powiedziałabym wodniste, żelowe. Kolejne serum to jest Princess Serum. Jest to booster nawilżająco, rozświetlający o delikatnym różowym kolorze. I te dwa sera oraz jeszcze trzecie, czyli Vitamin Boost, Vitamin Bomb Serum, to są sera, które teraz postanowiłam właśnie powoli włączać w swoją pielęgnację. Więc za jakiś czas będę Wam dawać znać, jakie jest moje zdanie na temat tych serów. Wiadomo, że nie wszystkie od razu włączę, ale gdzieś tam, wiecie, powoli zacznę sobie je przemycać. I właśnie to serowe, e, serowe, kremowe serum, to jest serum aktywne, serum odżywczo-rewitalizujące, które zawiera kompleks witamin. Bardzo przyjemnie pachnie, tak właśnie cytrusowo bym powiedziała. I dwa sera, które na razie muszą poczekać, no bo nie jestem w stanie wszystkich wypróbować. To jest serum, które jest serum kojąco-regenerującym z C B D.
Oraz aktywne serum e, antyoksydacyjne i to są dwa sera, które są serami olejowymi. E, I wydaje mi się, że te olejowe sera, nie wiem, czy nie poczekają może jakoś właśnie na jesień. To jeszcze zobaczymy, bo w sumie z tego co pamiętam, jak oglądałam stories na Laqu, na, na Instagramie Laqu, wow, próbuję mówić szybko i gubię troszeczkę słowa. Jak oglądałam stories właśnie na ich Instagramie, to mm, mówili, że sera olejowe nie, nie są tłuste, to znaczy to jest taki olejek, który mm, jest powiedzmy takim suchym olejkiem. No widzę, że coś dzisiaj moje włosy nie chcą ze mną współpracować, więc możliwe, że te sera olejowe po prostu jakoś tam później zacznę sobie używać. Ale bardzo, bardzo dziękuję za tą paczkę, bo naprawdę zrobiliście mi niesamowitą niespodziankę, bo ja się zupełnie nie spodziewałam. Ja zobaczyłam, że te sera są i tak zaczęłam czytać, mówię, mm, okej, z dziewięciu e, zawęziłam do czterech i teraz się będę zastanawiać, które jedno czy dwa sobie kupić, a tu proszę, dostałam od nich pięć ser, tak więc bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Dalej, słuchajcie, ostatnio na Instagramie u Czarszki e, wyczaiłam nową markę, markę, znaczy nową dla mnie znowu. Marka nazywa się Ariul, jest to marka koreańska i zobaczyłam, że tam są właśnie takie produkty e, k, y, arbuzowe i zaraz mi się lampka zaświeciła w głowie, że hmm, może będzie to zamiennik na przykład do Glow Recipe, które ja wiecie, ja bardzo lubię, ale Glow Recipe jest niestety strasznie drogi. Więc ponieważ akurat tam była zniżka wtedy trzydzieści procent, to stwierdziłam, że zamówię sobie kilka rzeczy, żeby zobaczyć właśnie, jak to będzie. I zdecydowałam się na po pierwsze mgiełkę, bo oczywiście hello, musiałam zamówić mgiełkę, bo tak sobie pomyślałam, że to może będzie zamiennik na przykład tej mgiełki z Glow Recipe. I jest to po prostu Hydro Vital Gel Mist. Jak widzicie, jest to mgiełka taka bardzo żelowa, to trochę wygląda jak taka, jakbyś, jakby nam się zamroziła woda i się zrobił taki lód, taka zawiesina, więc to jest taka żelowa mgiełka właśnie arbuzowa. Zdecydowałam się jeszcze na maseczkę w płachcie, jeszcze jak widać, no nie używam jej, bo jest zamknięta, oraz na krem do twarzy. Jest to Hydro Glow Cream, jest to taki żelowy krem na dzień. Ja tutaj koleżance od, odłożyłam troszeczkę, więc już widać pewne jakby, wiecie, wgłębienie. Natomiast użyłam go na razie kilka razy, jest obiecujący, ale muszę skończyć po prostu inne kremy, które mam. To są właśnie trzy rzeczy, które od nich zamówiłam. Natomiast marka, ponieważ ja o nich mówiłam na Instagramie i możliwe, że jakiś ruch się tam zrobił, to marka potem w podziękowaniu zapytała się mnie, czy chciałabym jakieś jeszcze rzeczy od nich dostać, więc powiedziałam, że będzie mi bardzo miło, nie muszą, ale oczywiście no przyjemnie mi. Więc słuchajcie, dostałam jeszcze dwie paczki takich płatków i to są takie płatki, jedne są Stress Relief em, peelingujące, a drugie to są Stress Relief takie, mm, gdzieś tutaj było napisane, poczekajcie. A...
<clears throat> Tonujące, właśnie, te są peeling pad, a te są toning pad i tutaj mamy po prostu takie paczuszki, e, mamy w środku bodajże chyba trzydzieści płatków, więc są takie, wiecie, zapakowane. Powiedziałabym, że dosyć ekologicznie, bo nie ma tego wielkiego opakowania, natomiast wiecie, że ja płatki tak różnie używam, więc one pewnie troszeczkę poleżą. Natomiast dostałam jeszcze maskę na noc i to z kolei Czaszka mówiła, że to jest w ogóle wypasiona maska. Tak więc jestem bardzo ciekawa, jak ona się będzie sprawdzała. To jest taka mała pojemność, na szczęście dwadzieścia pięć gramów, więc spokojnie na kilka razy sobie będę miała i ją użyję. Jeszcze jej nie używałam, ale też dostałam. <clears throat> No i też dostałam peeling malinowy do ust. Jest to peeling marki Hania Beauty. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś właśnie bardzo dosyć popularna marka na naszym YouTubie. Wydaje mi się, że troszeczkę już tak zmalało i trochę mniej się o niej, o niej mówi. Hania Kępa właśnie założyła, założyła swój sklep i tam miała produkty sprowadzane, ale też właśnie miała i swoje. I pamiętam, że właśnie ten peeling do ust cieszył się dosyć dużą popularnością. Ja go na razie otworzyłam, żeby powąchać, ale jeszcze go, jak widzicie, nie używałam. Powiem Wam, że pachnie bardzo przyjemnie właśnie malinowo, tak mm, taki... Taki, w porównaniu na przykład z herbatą, herbata pachnie kwaśnie malinowo, a to pachnie słodko malinowo. Ale dalej i w jednym, i w drugim można wyczuć nuty maliny. Tak więc to są jeszcze takie zakupy właśnie pielęgnacyjne, które zrobiłam. A teraz przechodzimy do zakupów makijażowych, których też trochę jest. I zacznę chyba od rzeczy, które kupiłam w Glam Shopie, bo kupiłam je jeszcze przed śmiercią mojej mamy, tak więc to chyba był jakiś luty, wydaje mi się, że jakaś promka była wtedy. I miałam, wiecie, pobawić się tymi kosmetykami i tak dalej. I one tak leżały i no przeleżały swoje, więc nabrały tak zwanej mocy, mocy urzędowej. Więc kupiłam sobie mydełko odplamiacz. Było na promce, ja teraz używam mydełka Protex, ale odplamiacz bardzo lubię. Co prawda ten ma taki, widzicie, dziwny nalot, ale podobno to jest normalne w tych mydełkach. Pachnie tak jak mydełko, więc zakładam, że powinno być dobre. Kupiłam sobie też gąbeczkę, widzę, że już teraz nie przychodzi w plastikowym pojemniczku, tylko w takiej, e, takim czymś. O, dobra, już się wystraszyłam, że może nie tą dostałam, ale nie, tą ściętą, bo właśnie tą ściętą najbardziej lubię. Wzięłam sobie też cztery próbki podkładu rozświetlającego. Jak wiecie, ten klasyczny e, bardzo mi odpowiada, jest naprawdę bardzo fajny. Robiłam jego test jakoś w grudniu dwudziestego roku, czyli już ponad rok temu. Natomiast teraz wzięłam sobie właśnie ten rozświetlający. E, wzięłam go w dwóch kolorach, ciepły jeden dwadzieścia pięć oraz oliwka jeden. Tak więc zobaczymy. Zastanawiam się, czy po prostu go sobie poużywać, czy też nagrać jego test, więc możecie dać mi znać, jak byście to chciały zobaczyć. Złapałam też bordową kredkę, burgundową, czyli burgundowy muślin, kredkę do oczu. Stwierdziłam, że burgundowy może być naprawdę bardzo ładny. Tutaj, o, pyk. No, kolor jest cudowny i jest taka mięciutka, w ogóle tak sobie machnęłam. No, wydaje się być bardzo obiecująca. Tyle tylko, że właśnie zastanawiam, czy ją się jakoś temperuje, czy coś, czy, czy to... Nie, to się nie odkręca, więc ona taka jest... No, zobaczymy.
Więc e, tak, dwa cienie w, w płynie wzięłam. E, wtedy cienie w ogóle były bardzo wyprzedane, możliwe, że teraz jest ich więcej, ale jak ja kupowałam, to była ta promocja taka duża, wielka i w ogóle i generalnie trochę ciężko było z tymi cieniami, więc wzięłam e, krzemień oraz wzięłam przybrudzony róż, więc takie ogólnie bardziej naturalne te kolory. Ja ich w ogóle nawet, słuchajcie, jeszcze nie otwierałam, więc teraz spróbujmy sobie krzemień. O, może jakoś tak. No. Okej, tak to wygląda. Tutaj to, co jest, to co ja tutaj robiłam? Aha, jak się malowałam rano, to odbijałam po prostu, po prostu, e, e, no, brakuje mi słów, cień odbijałam na dłoni. Więc tak wygląda krzemień. Dosyć ciemno, ale wydaje mi się, że jak wiecie, potem się to rozblenduje, to powinno być ok. No i ten przybrudzony róż, czyli tu obok. O. No ten przybrudzony róż wydaje się być bardzo ładny, może być naprawdę fajnym cieniem takim właśnie ten. W ogóle jako pomadka też byłby idealny. Więc takie dwa cienie oraz pięć cieni pojedynczych. Wrzuciłam je sobie tutaj do paletki, żeby mi było wygodnie. I zacznę od tych tutaj na dole, czyli tutaj mamy cień bombka. On jest taki bardzo płatkowy, jak widzicie. To jest bardzo, bardzo błyszczący cień. Jak go dotknę, to będę miała brokat wszędzie, więc pozwólcie, że tego nie będę robić. Tutaj jest różowa manga, to ten mogę akurat Wam zesłoczować, bo o, się przesunął, bo on będzie akurat łatwy potem do usunięcia, więc tak wygląda różowa manga i teraz, o, może tutaj. Mm. Szczerze mówiąc, to lipa. <laughs> Nie wiem, nie podoba mi się. Czy ta różowa manga to nie miał być jakiś turbo pigment, czy coś tam? W ogóle dostałam drugą, taką samą różową mangę chyba w gratisie. Multichrom to miała być. To szczerze mówiąc, to ta różowa manga to jest jakaś w ogóle porażka, moim zdaniem. E, dobra, no i na górze to są z kolei, z kolei, mm, nie wiem, czy to się jakoś multipastele nazywało, czy coś. I mamy tutaj tak, tutaj jest miks i to jest taki dziwny zielono-złoto-niebieski kolor. Taki bardzo, bardzo dziwny ten kolor jest. Czekajcie, tu była ta manga, to może tu. O. Hmm. Może być fajny. Muszę wymyślić, do czego bym chciała. Dalej mam e, słodką cytrynę. Tutaj. O. Oraz ten to jest inny wymiar. Ok, więc to zrobimy tak. Słodka cytryna wydaje mi się, że powinna być fajna. Tutaj jest słodka cytryna, tu jest inny wymiar, więc leci słodka cytryna, inny wymiar. Nie wiem, nie wiem, co jest z tymi e, słoczami, ale one praktycznie w aparacie są w ogóle niewidoczne.
Tu w tej chwili na przykład inny wymiar i ten miks wygląda identycznie. I wszystkie w ogóle są żółte. Tak więc no powiem Wam, że chyba nie do końca trafiłam z tymi cieniami, ale zobaczymy, poużywam sobie je i e, gdzieś tam może, może jakoś to połączę, no bo tutaj mam teraz kolejne kosmetyki do makijażu, które właśnie kupiłam. I między innymi w Wibo wypuściło teraz nową kolekcję, ale powiem Wam, że zdecydowałam się tylko na zakup puszka po prostu. Nic jakoś mi za bardzo z tej kolekcji nie pasuje. Ta paleta jest jakaś taka dziwna, stwierdziłam, że nie mam na razie potrzeby, więc po prostu kupiłam sobie puszek, ale zrobiłam zakupy na stronie Eveline. I na stronie Eveline zdecydowałam się na ich nowy korektor Liquid Camouflage. Nie wiem, już tych korektorów pod tytułem Liquid Camouflage było bardzo dużo. No ale on tak wygląda trochę jak ma być do tart podobny. Mam go w kolorze oczywiście najjaśniejszym, czyli on ma jakiś kolor? zero jeden Light Porcelain Cool. E, bardzo taki duży, moim zdaniem trochę za duże te korektory robią, naprawdę mogliby robić je o połowę mniejsze. I oczywiście no już w tej chwili podstawa to jest taki wielki, ogromniasty aplikator. Tak więc zdecydowałam się właśnie na korektor. E, również kupiłam sobie e, nową kredkę do brwi, którą używam już, jak wiecie, od bardzo dawna, czyli to jest, aha, mam schowaną, czyli to jest ta potrójna, taka właśnie multifunkcyjna kredka. Z tej strony mamy grzebyczek, po środku mamy cień, którego nie używamy, nie, znaczy ja nie używam, nie używamy. I na końcu właśnie ta grubsza końcówka, więc zdecydowałam się na to. Wzięłam też e, bazę pod cienie Varieté, bo jak ostatnio Wam mówiłam, że używam L'Oreal Paradise Extatic, to mówiłyście, że właśnie ta też jest bardzo fajna, jedna była za dwanaście złotych. Ja wiem, że Maxi miała też em, kod w ogóle do Eveline, że jak się tam zrobi zakupy i się wpisze jej kod, to wtedy właśnie można tą bazę dostać, ale ja przeliczyłam, ponieważ tam był kod bodajże premiera i on dawał piętnaście chyba procent rabatu, to wychodziło mi mniej więcej, że mam więcej rabatu i mogę sobie to dorzucić niż jakbym sobie to dorzuciła. Generalnie bardziej mi się opłacało w tą stronę. No i zdecydowałam się też na dwie palety Eveline, czyli właśnie różową oraz limonkową. Tak one wyglądają i już Wam otwieram, żeby pokazać. No, tak to wygląda. Więc mamy tutaj właśnie taką typowo różową paletkę, tutaj ta limonkowa, ale widać, że trochę ma takie kolory, wiecie, miszmasz totalny, bo jest burgund, jest róż, jest niebieski, żółty, zielony, w ogóle wszystko, a tu jest tak typowo różowo, więc też jestem, zastanawiam się po prostu, jestem ciekawa, hmm. Zastanawiam się, jak do tego podejść, czy połączyć na przykład Glamshop i Eveline, czy zrobić dwa osobne. Trochę nie bardzo wiem jeszcze, jak do tego podejść, dużo tego, bo no troszkę ten Glamshop przeleżał, więc tu się nad tym zastanawiam. Dajcie znać po prostu, jak byście to najchętniej widziały, tak więc tutaj są dwie właśnie paletki. No i akurat było tak, że miałam zamówienie chyba powyżej tam stu złotych, więc mogłam sobie wygrać, wybrać gratis i w gratisie wybrałam sobie krem do twarzy. Jest to Laser Therapy, liftingujący krem wypełniający zmarszczki, intensywnie ujędrniający dla czterdzieści plus. Oczywiście ten wskaźnik czterdzieści plus to tam pic na wodę, bo w sensie dobieramy po prostu do tego, co nam potrzebne, Ale ogólnie ja kremy z Eveline bardzo lubię. Ten krem ślimakowy był bardzo dobry. Jeszcze jakiś inny miałam kiedyś i też był bardzo fajny. Tak więc stwierdziłam, że jeżeli mam wybierać, to wolę sobie wziąć krem, bo jak wiecie, no kremy u mnie schodzą, tak więc na pewno krem się przyda. Czy ja o czymś nie zapominam? Aha, widzicie, z Glam Shopu tutaj jeszcze wzięłam sobie lusterko, bo czasami wiecie, jak nagrywam właśnie test jakiegoś podkładu czy coś takiego, no to wtedy przydałoby się tak lusterko. Ja mam takie malutkie lusterko, bardzo mocno powiększające, ale ono jest takie trochę brzydkie, więc jakby to jest troszkę ładniejsze i tak wiecie, będzie lepiej widać. Pod warunkiem, że faktycznie będę je gdzieś tutaj trzymała obok siebie, bo nawet teraz nagrywając haul po prostu o nim zapomniałam. No i na koniec, bo tak mówię bardzo szybko, ale mam wrażenie, że ten film po prostu jest bardzo długi, więc staram się, wiecie, dosyć szybko przebrnąć, bo potem i tak będę o tych produktach mówiła już dalej na kanale. Kupiłam kolejny podkład do testów, bo przecież w ogóle zrobiłam ostatnio czystki i w podkładach, i w paletach i powystawiałam sporo rzeczy za dwadzieścia złotych na O L X-ie, tak więc zostawiam Wam link do swojego O L X-a. Na dole tam są te podkłady, które ostatnio też testowałam, podkłady Afektu, podkłady, co tam jeszcze był, Rimmel, Max Factor ten ostatni, Revolution. Tak więc jeżeli macie ochotę, to po prostu zajrzyjcie, zajrzyjcie do opisu, tam jest właśnie link do O L X-a. Natomiast kupiłam ten podkład, który tam tak wszystkim się sprawdza. Jest to L'Oreal True Match Plumping Tinted Serum, czyli jest to tak zwany podkład serum. Jak na razie generalnie są same zachwyty z tym podkładem. Jestem bardzo ciekawa, jak on się na mojej skórze sprawdzi. W tym tygodniu pojawi się test podkładu na kanale, ale jeszcze nie tego, bo ja mam jeszcze jeden podkład, który testowałam już w ogóle od kilku miesięcy, potem przerwałam, bo były inne podkłady i tak dalej, i tak dalej. Tak więc na ten podkład no musicie poczekać, możliwe, że w przyszłym tygodniu albo może w kolejnym. Zobaczę, jak będzie, więc jeżeli Was są ciekawi, to po prostu zajrzyjcie z powrotem na kanał. Oraz kupiłam dwa pudry. Wspominałam Wam we vlogu właśnie ostatnio, że jak testowałam podkład Be Perfect i zastanawiałam się, z jakim pudrem go dalej przetestować, to właśnie kilka z Was zwróciło mi uwagę, że może po prostu z jakimś tańszym pudrem. No i zaczęłam szukać właśnie, jakie tańsze pudry warto kupić. No i zdecydowałam się na zakup dwóch pudrów. Jeden puder to jest Kiko Milano i to jest puder, który się nazywa Invisible Touch Face Fixing Powder, to jest po prostu taka jego nazwa. Ja go kupiłam, słuchajcie, na Allegro. On kosztuje czterdzieści pięć złotych. Wtedy jeżeli macie wykupione Allegro Smart, to powyżej czterdziestu złotych wysyłkę macie za darmo. On jest też dostępny bodajże w Tagomago, ale wtedy no już wysyłka jest, jest jakby, musicie do, doliczyć sobie wysyłkę, ale Tagomago też jest na Allegro. Tak więc to tak, taka uwaga. Zresztą o czym mów-, mówiłam Wam o tym też we vlogu i wiele z Was mi pisało, że też dokładnie tak robicie. Ma dosyć śmieszne opakowanie ma ten puder, ponieważ tutaj tak wyjmujemy i tu jest taki po prostu wielki puszek, stempel. Natomiast ja go tutaj zamknęłam, tu mamy taką zatyczkę, nie wiem, to jest białe na białym, nie wiem na ile to będzie widać.
O, i ja teraz tą zatyczkę delikatnie wyjmę i tutaj mamy, widzicie, puder, więc tak naprawdę tego pudru jest w zasadzie tylko tyle, więc to opakowanie jest strasznie mylące, bo nam się wydaje, że tego pudru mamy tutaj nie wiadomo jak dużo, prawda, wielkie opakowanie, a tak naprawdę tego pudru mamy tylko tyle, a reszta to jest puszek i ten, więc trochę kiepsko to wygląda, no ale okej, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Natomiast drugi puder, który kupiłam, to jest Catrice właśnie True Skin Mineral Loose Powder. Trochę nie, powiem Wam, że ogólnie ja wiedziałam o tym pudrze, ale ponieważ podkład Catrice True Skin nie bardzo mi się sprawdził, to nie chciałam tego pudru kupować. Natomiast jak szukałam informacji właśnie o jakichś dobrych pudrach, czy też zamiennikach droższych pudrów, no to ten się też przewijał, więc wiedziałam, mówię, dobra, on kosztuje dwadzieścia złotych, a jak robiłam zakupy, mówię, to dorzucę, to niech będzie. Ja tutaj już go też otworzyłam i czy ja go już, tak, ja go już używałam, tylko że nie nagrywałam żadnej przebitki ani nic. Ma dosyć fajne opakowanie, chociaż troszkę się trzeba z nim namęczyć, bo też ma takie zamykane, tutaj widzicie, mamy właśnie no, dziureczki i trzeba to przekręcić, ale nie idzie to tak łatwo jak na przykład w, w Paese chociażby. W Paese jest o wiele prościej, tak więc słuchajcie, tyle. Dobrnęliśmy chyba do końca, tak mi się wydaje, że to jest wszystko, chociaż mam nadzieję, że o, czymś, że o niczym nie zapomniałam, bo sporo się tego po prostu nazbierało w ostatnim czasie. Dajcie mi proszę znać właśnie, jak podejść do tego testu, czy po prostu zebrać to wszystko do kupy i zrobić jeden film, ale jak użyję cieni w kremie, to nie za bardzo już jakby, wiecie, no do tych dwóch kolorów cieni w kremie te kolory trochę średnio pasują. Z kolei do tych paletek, no wtedy już te, no znowu trochę się kłóci, więc zastanawiam się, jak to zrobić. Czy może sobie, no, muszę jakoś jeszcze jednak nad tym, nad tym pomyśleć właśnie, jak tutaj to zorganizować. Może na przykład ten Glamshop sobie zrobię oddzielnie. Aha, widzicie, z Glam Shopu jeszcze miałam, tylko właśnie on tutaj był obok, puder pod oczy kupiony, bo też właśnie się zdecydowałam na puder pod oczy, pisałyście. Ja Was w ogóle na Instagramie zapytałam, co byście polecały z tego Glam Shopu. To akurat jeśli chodzi o puder pod oczy, to część pisała, że jest bardzo fajny, ale część z Was pisała, że nie jest fajny. Tak więc kupiłam też puder pod oczy, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, tak? Dobrze ja mówię? Tak. Bo już się zaczęłam zastanawiać, czy mi się coś nie przyśniło, ale tak. Puder pod oczy z Glam Shopu też jest kupiony, więc zastanawiam się, może po prostu zrobię Glamshop jednak oddzielnie, a Eveline oddzielnie, albo no nie wiem, jeszcze pomyślę. Tak patrzę właśnie, czy to jest yy, jak, jak z tą kredką na przykład, ale tą kredkę bez problemu dało się teraz tak rozetrzeć. Te cienie, cienie są takie gumowe pod palcem, ale też się rozcie... no, ale z drugiej strony on jest jednak dosyć grubo nałożony, więc zobaczymy, no jakbym to miała tam, wiecie, nakładać na powiekę, to wiadomo, że pewnie bardziej by było to po prostu w ten sposób roztarte. No nie wiem, czy ten, czy ten cień był dobrym pomysłem. Nie wiem, czy będę z niego korzystać, no ale to jeszcze zobaczymy. Tu to wygląda, jakbym się zacięła i po prostu miała siną rękę. W każdym razie dobrnęliśmy do końca.
Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać na Wasze sugestie właśnie, jak to w ogóle ogarnąć, bo jednak trochę mi się tego nazbierało, ale przynajmniej będzie co testować w najbliższym czasie, tak więc jak widać testów makijażu też się można spodziewać, testy podkładu również, no i w sumie myślę, czy te pudry też jakoś testować osobno, czy po prostu sobie za kamerą poużywać, <laughs> też mam palce brudne, za kamerą poużywać i po prostu na przykład gdzieś na koniec Wam w podsumowaniu miesiąca dać znać. Tu jeszcze muszę pomyśleć, czy to zrobić i jak do tego podejść. No jednak dużo tego po prostu w tej chwili jest. No dobra, słuchajcie, to ja już w takim razie kończę, idę ogarnąć ten cały bajzel. A mam bajzel teraz w domu przeraźliwy, dlatego że w weekend jeszcze właśnie, tak jak Wam wspomniałam, powyciągałam sobie rzeczy, powystawiałam na O L X-ie, więc na narożniku mam po prostu pierdzielnik. Tutaj mam teraz pierdzielnik, więc czas to po prostu wszystko poogarniać. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to bardzo Was proszę o kciuka do góry. Jeżeli czekacie na test któregoś, yy, którejś z tych rzeczy, które Wam tutaj pokazałam, no to dajcie znać której, no i nie zapomnijcie o subskrypcji, tak żebyście były na bieżąco z moimi filmami. A ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam udanego tygodnia, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!